Witam Państwa serdecznie. Dzisiaj chciałbym porozmawiać generalnie o politycznym stanie gry. Ja to na, nazwałem tak roboczo, co dzieje się w naszej polityce i co po części, po części ma duży wpływ na naszą sytuację ekonomiczno-społeczną jako e, obywateli e, Polski i e, cały stan naszego społeczeństwa, który moim zdaniem, e, moim zdaniem i wszystko to, co tu powiem, jest e, moim subiektywnym e, zdaniem. E, Czerpię wiedzę głównie z, z mediów i, i analizuję, i analizuję, korzystam z wiedzy, y, którą nabyłem na studiach politologicznych i, i żaden, że tak powiem, polityk i gadająca głowa nie jest w stanie y, mi y, narzucić, y, czy też wpłynąć na moje zdanie. Po prostu obserwuję to, co dzieje się w świecie i w Polsce i próbuję wyciągać wnioski, aczkolwiek, aczkolwiek jest to w, w ostatnim czasie bardzo utrudnione i, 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 i trzeba, trzeba bardzo uważnie yy, obserwować yy, życie polityczno-społeczne, ponieważ, ponieważ yy, to, co robi yy, nasza, yy, nasz yy, umiłowany yy, rząd i też opozycja, bo ja uważam po tym, co się teraz dzieje w Polsce i na świecie, a głównie, głównie o Polskę mi tutaj chodzi, bo w, w, w niej mieszkam i, i tutaj żyjemy na co dzień. Myślę, że wszyscy się ze mną zgodzą. Ja już kiedyś mówiłem na swoich filmach, jednym chyba, chyba dwóch, że to, co podczas pandemii, że to, co dzieje się z gospodarką, to jest pięćdziesiąt procent to są skutki, skutki pandemiczne, tudzież, tudzież wpływ działań międzynarodowych, a drugie pięćdziesiąt procent to jest moim zdaniem ustawodawstwo i de- decyzje naszych umiłowanych rządzących i tutaj tego, tego zdania nie zmienię i, i będę cały czas powtarzał, że to jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i nie, nie, nie da, a w mediach nawet, nawet przeciwnych, przeciwnych rządowi Prawa i Sprawiedliwości tak ochoczo, tak ochoczo krytykujących obecnie rządzących i jakoś, jakoś nawet nie, nie, nie widzę próby wytłumaczenia i, i takiego, takiego zdrowego poglądu na temat, na temat obecnej sytuacji, bo to nie jest prawda, że, że nie jest prawda, że z węglem sobie poradzimy, sobie poradzimy i, i, i takie słuchanie, że wszystkiemu jest winien Donald Tusk, to jest takie trochę tępe i, i nie, nie ma, ma, mające mało wspólnego z rzeczywistością, bo takie, takie to jest chwytliwe, chwytliwe dla propagandy i propagandzistów partyjnych z jednej, z jednej, żeby nie było wątpliwości, z jednej i z drugiej strony, tudzież nie ma ono wpływu na realny, realną sytuację, sytuację zwykłego Kowalskiego, można by powiedzieć. Aczkolwiek, aczkolwiek jak widać, polskie społeczeństwo jest, jest podatne na, na sytuację, na machinę, działania machiny propagandowej zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Dlatego, dlatego też pozwoliłem sobie dzisiaj taki film luźny, takie, można by powiedzieć, gadulstwo na temat polskiej sytuacji gospodarczej głównie, bo Głównie oprócz zdrowia myślę sobie, że, że główną, głównym, głównym takim czynnikiem determinującym nasze życie jest właśnie sytuacja gospodarcza. Oczywiście zdrowie będzie zawsze na pierwszym miejscu, ale taki, taki ogólny, ogólny klimat gospodarczy, ponieważ z gospodarki biorą się miejsca pracy, miejsca pracy, a z, z miejsc, a z, jak ktoś ma, że tak powiem, pracę i, i, i takie w miarę ustabilizowane ży- życie, to bierze się też sytuacja takiego zdrowego myślenia, moim zdaniem. I a tu tutaj od, od trzech czy czterech lat jesteśmy ciągle bombardowani i, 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 że tak powiem, otaczani złymi informacjami, które, które jeszcze, <clears throat> które poprzez u nas, u nas to widać bardzo dobitnie, które poprzez z wiel, wprowadzenie, jak ja tu mówię, ciągłej kampanii wyborczej, nie, nie, nie dążenie do jakiegoś standardu życiowego w Polsce jest, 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 przez to jesteśmy bombardowani różnymi sprzecznymi często dla siebie informacjami, które, które teraz poprzez sytuację geopolityczną i, tak jak mówię, gospodarczą jest, jest przybrało na sile i, i trzeba umieć i starać się, starać się wypośrodkować te, ten nawał informacji, śmietnik informacyjny, który, który nam jest serwowany z, z, na co dzień. I myślę sobie, że, że um, społeczeństwo generalnie już jest y, zmęczone, zmęczone tymi, tą sytuacją, która ma miejsce, a, a nic nie zapowiada, nic nie zapowiada, y, patrząc na sytuację sytuację dookoła, żeby ona się miało jakoś tak szybko, czy w jakiejś mierzalnej perspektywie zmienić, ponieważ, ponieważ jaki świat jest, każdy widzi, a, ale ja tu chciałem powiedzieć parę słów o e, sytuacji e, wobec, wobec tego, o sytuacji, e, która, mm, która ma miejsce w naszej polskiej polityce, ponieważ, ponieważ po, po minionym tygodniu i po, po różnych, różnych przetasowaniach rządowych widać, że widać, że, że rząd już nie mając argumentów nawet wobec opozycji, bo już nawet, nawet te argumenty, że wszystko jest winą Tuska i wszystko, wszystko to wina Tuska i Putina, to, to widać, że to się już wyczerpało, dlatego bodajże wczoraj i parę razy wcześniej pan prezes Jarosław Kaczyński próbował, próbował, że tak powiem, na, nakreślić oś, oś do kolejnego sporu politycznego, ponieważ mamy, mamy no trochę, zależy, zależy, zależy jak patrząc, to mamy rok do wyborów, a, a pan Jarosław Kaczyński, który wygrał ostatnie, ostatnie wybory, dwa razy przecież parlamentarne i dwa razy, dwa, dwa razy prezydenckie, raczył wczoraj bodajże gdzieś tam w Polsce, już teraz nie pamiętam, bo oglądałem, oglądałem jakieś wydarzenia na, na Polsacie i tylko mi, tylko mi mignęło, że pan Jarosław Kaczyński, prezes wszystkich prezesów w Polsce, raczył zauważyć, że trzeba przygotować się do fałszerstwa wyborczego i, i tutaj, tutaj już ta oś konfliktu politycznego, bo Prawo i Sprawiedliwość doskonale musi poprzez swoje sondaże wewnętrzne i, i, i poprzez sytuację musi wyczuwać tęże sytuację Mianowicie taką, że, że możliwa jest porażka Prawa i Sprawiedliwości, dlatego, dlatego będzie dążyło do, do wojny, do wojny polsko-polskiej, ponieważ pomimo tego, że przejęli już wszystkie instytucje odpowiedzialne, odpowiedzialne za wybory, mam tu na myśli najważniejszą instytucję w tym kontekście, czyli Sąd Najwyższy, który uznaje, uznaje, uznaje wynik wyborów za, i wydaje stosowną, stosowne postanowienie w tym, w tym zakresie. I już widać, że prezes Jarosław Kaczyński musi, musi z tych objazdów, można go lubić czy nie lubić, ale by jest człowiekiem inteligentnym i przebywa, przebywa w polityce, w polityce moim zdaniem już dość długo, żeby, żeby nawet o nich, gdy o nich nie mówi, to widzi, widzi, widzi różne mechanizmy polityczne i społeczne w tym, w tym, w tym przypadku. I moim zdaniem ta narracja, że, że szykuje się jakieś fałszerstwo wyborcze i tak dalej, będzie nam towarzyszyła przez ten, przez ten najbliższy rok, co spowoduje, myślę sobie, że spowoduje, że przekaz medialno-informacyjny stanie się jeszcze bardziej nie do zniesienia dla, dla zwykłego obywatela, bo, bo będą się jeszcze, jeszcze bardziej przerzucać, przerzucać różnymi, różnymi rzeczami, często gęsto nie mających nic wspólnego z rzeczywistością, no ale taką już mamy polityczną naszą, nasze tutaj piekiełko i, i, i nic nie wskazuje na to, żeby to się miało szybko zmienić. Wręcz przeciwnie, zostaje to z kadencji na kadencję utwardzone i, i trzeba sobie zdać z, z tego sprawę. Trzeba tylko, trzeba tylko pomimo, pomimo tego, pomimo tego, że się należy do jakiejś, jak to mówią nieelegancko, bandy, to, to trzeba mimo, mimo swoich, mimo swoich poglądów i, i należenia, moim zdaniem trzeba Używać też myślenia i, i, i nie, nie, nie brnąć w ślepo w narrację jednych i drugich. W tym, w tym przypadku, w tym przypadku, w tym przypadku jest, nie jestem, oczywiście jestem przeciwko, nie jestem sympatykiem, może tak, nie jestem sympatykiem rządu Prawa i Sprawiedliwości, ale też, też nie jestem taki ochoczy, że, że wraz z dniem, z którym Prawo i Sprawiedliwość odejdzie od rządu, w, w polityce, w polityce zacznie się lepsza zmiana, bo Prawo i Sprawiedliwość w swoim, w swoim sposobie rządzenia i, i, i w sposobie sprawowania rządu zabrnęło tak daleko i, i już niektóre, że niektóre zmiany, zmiany na to, co, co trzeba by poprawić, nie będą takie, takie, takie oczywiste i szybkie do przeprowadzenia. I moim zdaniem, moim zdaniem tutaj pan, pan Donald Tusk zrobi, może zrobić tylko tyle, że <laughs> tylko tyle i aż tyle, bo, bo jak patrzymy na ceny naszych, naszej waluty, to, to należałoby zrobić to jak najszybciej, czyli odblokować fundusz, fundusze odbudowy i fundusze europejskie na podstawie, na podstawie z, z, polepszenia sobie w ogóle relacji z Europą jako Europą jako państwa, pa, państwa narodowe, a też to będzie prowadzić do, do z, z polepszenia naszej sytuacji na arenie międzynarodowej, ale, ale co, co też trzeba podkreślić, ja nie widzę tutaj przedstawienia jakiejś rychłej perspektywy zmiany, zmiany dla, dla ustroju czy systemu państwa polskiego, bo opowiadanie, opowiadanie o, o, o wyprowadzeniu czy też zmianie prezesa, prezesa Glapińskiego na, na kogoś innego, <clears throat> to jest takie trochę, trochę gadanie, jak to moja pani od W O S u mówiła, u cioci na imieninach, bo, bo, bo wiadomo, że, że poprzez, poprzez sytuację, sytuację prawną, czy też wewnątrz konstytucyjną jest, jest to prawie że niemożliwe. I, i takie opowiadanie to, no chyba że chce się mm, działać we władzy tymi samymi metodami, przy, przeciwko którym się protestuje, a takie trochę, to by było takie trochę bez sensu. Także ja w tym momencie, w tym momencie mimo, mimo tego, że uważam, że Prawo i Sprawiedliwość źle rządzi i powinno odejść w niebyt jak najszybciej, to nie widzę obecnie na scenie politycznej takiego ugrupowania, które, które mogłoby w jakiś znaczący sposób poprawić naszą sytuację społeczno-ekonomiczną i, i takie, dlatego to, to, o czym mówiłem, że takie ślepie wierzenie to, w to, co powie jedno i drugie medium i nie wyciąganie z tego wniosków, to jest, to jest takie trochę droga donikąd i, i ślepa uliczka, i dlatego przestrzegam przed, przed takim, przed takim, przed takim myśleniem i to jest, to jest moja opinia. Oczywiście obie partie mają tak zwanych betonowych wyznawców, czyli, czyli nie dadzą sobie a, ani, ani wyborca y, PiSu nie da sobie nic złego, nic złego, czy też żadnego zdania powiedzieć na PiS, ani tak samo wyborca Platformy, ale y, około y, szacunkowa, szacunkowe sondaże mówią, że takich wyborców jedna i druga strona ma od piętnastu do dwudziestu procent, także Także, także jeszcze, mm, jeszcze jest nad czym pracować, myślę. I, ale jestem w tej kwestii sceptyczny, ponieważ, ponieważ tak jak mówię, nie widać, nie widać, że nie widać siły politycznej, która by mogła się realnie przeciwstawić rządom Prawa i Sprawiedliwości i, i, i myślę sobie, że, że aczkolwiek poprzez, ja uważam, że poprzez wewnętrzne tarcia, tarcia w, i poprzez sytuację ekonomiczną naszych obywateli Prawo i Sprawiedliwość może stracić rządy jak najbardziej, ale, ale nie będzie to się odbywało w taki sposób aksamitny, jak, jak to, jak to opowiada, o, opowiada kierownictwo Platformy Obywatelskiej, że oni już wygrali i, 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 i w ogóle, w ogóle nie ma żadnej alternatywy w tym, w tym, w tym zakresie. Ja myślę, że, że rząd obecny Prawa i Sprawiedliwości, pomimo, po to jest ta kampania robiona, ta, ta anty, ta, ten ruch ochrony wyborów, który, który ma doprowadzić do, do wielkiej, do wielkiego konfliktu wewnątrz Polski. Oczywiście będzie narracja, że to jest potrzebne i tak dalej, ale to jeszcze, jeszcze nas bardziej podzieli i myślę, że Jarosław Kaczyński, który uwielbia, uwielbia politykę podziału, doskonale sobie zdaje sprawę, że, że takimi merytorycznymi argumentami i, i, i merytoryczną pracą już nie jest w stanie zdobyć większego elektoratu, a, a on działa na utrzymanie, utrzymanie tego twardego jądra w elektoracie, który, który też mu się wykrusza i, i, i myślę sobie, że myślę sobie, że czeka nas bardzo, bardzo Groteskowy czas, niczym, niczym przemówienia pana Glapińskiego w, w kampanii wyborczej, który, który, który ma na celu, ma na celu jeszcze większą polaryzację polskiego społeczeństwa. Jak będzie się, się okaże wkrótce. Tymczasem, tymczasem yy, yy, chciałbym, chciałbym yy, prosić Państwa o yy, komentarze, yy, łapki w górę, oceny i, i do następnego, do następnego nagrania.